Dobry, dzień dobry, witajcie w kolejnym dniu, w poniedziałek. Sonia się wita. Mamy poniedziałek, słuchajcie. Piękna, słoneczna pogoda. Jadę zawieźć Amelkę do szkoły, bo ona ma na dziesiątą. Laura już dawno w przedszkolu. Jeszcze nie jadłam śniadania, ale to jak przyjadę, to sobie zjem śniadanie. Piękny dzionek. Żar z nieba się zaczyna lać, powiem Wam, że jest bardzo ciepło. Ja rano pojechałam w swetrze, ale się zgrzałam z lekka. W ogóle cały tydzień zapowiadają upałów, takich koło trzydziestu stopni. Zobaczcie, jak już kartofle nam kwitną. Proszę bardzo. Tutaj też wszędzie. Teraz to nie widać. Później przyjdę, jak słońce teraz operuje, to nie widać, ale już biało tutaj się robi w tym kawałku. E, więc fajnie, ładnie będzie. Nie, Sonia? No i co? Miłego dnia, miłego oglądania. Potem się do Was odezwę, jak przyjadę. Tak? No. I tyle. I tyle na tą chwilę. Proszę pani. Nie skacz. Łapy masz mokre. Wróciłam już ze szkoły, zawiozłam Amelkę. Jestem w ogóle taka nieogarnięta dzisiaj. Um, idę na śniadanie, bo jestem mega głodna. Ale chciałam wam coś pokazać. No bo byłam na kradzieży. I ukradłam. Jestem złodziejką. Opowiem wam więcej w domu. Takie naprawdę bardzo łatwe i szybkie <laughs> śniadanie, nic specjalnego. Kanapeczki, szynka, świeżą bułeczkę kupiłam, bo byłam rano w sklepie. Więc bułeczka, masełko, szyneczka, ser żółty i ogórek kiszony chyba, czy to konserwowy był? Kozacki, kozacki tak zwany. A Paweł był na zakupach i taki kupił. I do tego szklaneczka soku z pomarańczy. Ten bardzo dobry. I, i co? I idę, zjadę śniadanie i biorę się za robotę. Potem Wam opowiem co i jak, bo y, mam mega Saigon po weekendzie. W miarę ogarnęłam ten Saigon po weekendzie. E, powiem Wam, że weekend to miałam okropny. Okropny. I każdy włos mam w inną stronę. W ogóle one dzisiaj robią, co chcą te włosy. E, ja przez weekend nie robiłam nic. Sobota i niedziela nic nie nagrałam.
E, nie puściłam vloga, bo go nie zmontowałam. E, miałam vloga, e, kawkę miałam na sobotę i miałam vloga na sobotę e, wieczorem albo na, na niedzielę. Nie zmontowałam i nie puściłam. Miałam, słuchajcie, taki zjazd braku energii, motywacji, życia <laughs> i w ogóle. Po prostu moje łóżko wołało mnie cały czas: Marta, Marta, chodź się połóż, chodź się połóż. Naprawdę. Jezu, tak mi się zdarzyło pierwszy raz. Po prostu ja byłam tak zmęczona y, wszystkim, że ja w sobotę rano wstałam i zrobiłam z kilograma tej, tej łopatki, co kupiłam. Boże, kosz mi się <laughs> domknął, bo nogę oparłam. Z kilograma tej łopatki, co miałam, zrobiłam pulpetów, cały gar, na dwa dni. Dla Laury z piersi naszykowałam kurczaka, bo na tych pulpetów by nie zjadła. I je zrobiłam z, z piersi kurczaka. I jeszcze kartofle w sobotę to obrałam. I zrobiłam sałatkę, taką co ostatnio, taką z ogródka. I obiad zrobiłam, ale w niedzielę to ja mówię, mam to wszystko gdzieś. Mówię, chcesz, chcecie jeść obiad? Mówię, chcesz do Pawła? Mówię, chcesz kartofle? To je obieraj. I ja nie mam siły. Po prostu ja byłam dętka, słuchajcie. Taki zjazd energii. Nie, nawet na komentarz nie odpowiedziałam. Może dzisiaj nadrobię. Nie nagrywałam nic. Nie miałam siły i chęci, w ogóle niczego nie miałam, na nic ochoty. A musiałabym tego vloga zmontować, zgrać, a mi się po prostu nie chciało. No powiem Wam, że czegoś takiego to dawno nie miałam. Odpocząć. Odpoczywałam sobie, ostatnio chyba taki miałam odpoczynek, że nic nie robiłam w święta Bożego Narodzenia, co Laura miała tą ospę. Co żeśmy z przymusu w domu siedzieli. Ale ten weekend to po prostu jakaś masakra i coś było z ciśnieniem, bo były chmury, słońce, słońce, chmury, upał, nie upał i to taka była ta pogoda nijaka. A w niedzielę od godzinie dwunastej, jak przyszła burza, jak zaczęło padać, to była taka ulewa, że pierwszy raz odkąd ja tutaj mieszkam, na tarasie te okna balkonowe miałam w strugach wody, aż mi z tych okien woda ściekała. A wiecie, tam wychodzi balkon z góry trochę, no tak na połowę, no tak wychodzi. Yy, I jest taka, wiecie, od dachu, no taki ten jak szczyt jest i o, no dach jeszcze tak wystaje, no to zawsze tam jest mokro na tym, no nie, nie ma tak, bo tam nie, nie mam zadaszenia na tym, na tym tarasie, ale no nie było czegoś takiego, żeby po oknach się tak woda lała, w sensie po szybie. Yy, a to tak jakby, wiecie, tak zacinało po prostu, no taka ulewa była, że tragedia. No ale wiecie, woda potrzebna, deszcz potrzebny, bo i kartofle się podlały, warzywniak mi się pięknie podlał, po prostu pięknie rosną. Dzisiaj dopiero zobaczyłam, jak pięknie wszystko, e, chwasty znowu, co wypieliłam, już się pokazują po tych deszczach.
Super. No i powiem Wam, że naprawdę nic nie robiłam. Przespałam, przekimałam, przeleżałam, przekiblowałam <laughs> cały weekend. No. Ale chyba tego potrzebowałam, bo dzisiaj jestem taka pełna energii, taka jestem, wiecie. Potrzebowałam tego, naprawdę, nie wiem. To po pierwsze, a po drugie, Amelka to z tego balu wróciła po jedenastej. Do jedenastej ogólnie mieli ten bal. No i ona to spała w sobotę do dwunastej <laughs> prawie w ciągu dnia. Laura w ciągu dnia w sobotę też przyszła do mnie i się położyła. Paweł też spał. W niedzielę też, żeśmy, też jak ja spałam, to on też spał. Laura chyba nie kim, chociaż Laura trochę może kimała. Powiem Wam, że coś było z ciśnieniem, naprawdę ja byłam okropnie, no dętka totalna. Ale już dzisiaj jest lepiej. W ogóle to ja myślałam, że jak w piątek robiłam live'a i tą kawę sobie zrobiłam, taką siekierę i tak mnie trzymało w jakieś ciśnienie czy coś, bo taką sobie siekierę zrobiłam mocną. I mówię, to chyba od tego, ale się okazuje, że no wiecie, z soboty i niedzielę by mnie to nie trzymało, więc y, ja byłam naprawdę zmęczona, bo jazda, to, tamto, tysiąc dwieście spraw, jeszcze sprawy jakieś tam, wiecie, prywatne, rodzinne, to wszystko się kumuluje. No i odcięcie było potrzebne człowiekowi. A dziś jest dobra energia, dobry czas. Zrobiłam sobie kawę, latte sobie zrobiłam. I teraz mam tak, mam bluzkę, ale mam gacie takie z lumpa, takie cienkie na upał, bo jest tak gorąco, a miałam je pod ręką, nie chce mi się na górę latać po te krótkie spodenki, po prostu wiecie, nie chce mi się. I tak ym, jedno do drugiego mi zbytnio nie pasuje, ale co tam. E, co chciałam powiedzieć? Zrobiłam sobie latte, bo bym się czegoś napiła, jakiejś kawy czy coś, ale y, powiem Wam, że ten ekspres jest superowy, bo y, z tego imbryku to taka siekiera wychodzi mocna, jak jeszcze się dużo kawy da. A tutaj wychodzi kawa taka, nie, nie, siekiera na pewno nie wyjdzie z tego, więc taka jest ak- akurat jak dla mnie. I co Wam powiem, to dopiero się teraz przekonałam i teraz to ja już to wiem, że ten poprzedni ekspres był na mega, był mega e, zepsuty. Oni mi jakiś e, felerny dali, e, bo on nie chodził tak jak chodzi ten. I gdyby mi się tam coś spod spodu nie zaczęło wylewać, ta woda, przy tym jednym programie, to ja bym go do tej pory trzymała, bo bym była, byłabym taka mądra i bym sobie pomyślała, że wiecie, za takie pieniądze to nie ma cudów co wymagać. Leje się kawa, kawka, herbatka, wszystko super, no i, i, i gitara, tak? Chociaż na zdjęciach te kawy wyglądały zupełnie inaczej niż w rzeczywistości. A jak, wiecie, jakby mi nie przeciekało, no to ja bym go chyba nie oddała, no bo tak myślałabym, że wiecie, za dwie stówy to co tutaj wymagać, tak? Ale mm, i teraz, jak oni mi przysłali ten drugi ekspres, to ja wiem, że tamten był felerny od samego początku. Dlaczego? Dlatego, że jak tam robiłam sobie kawę latte, to w ogóle prawie piany nie było. I teraz jest takie fajne odcięcie, nie wiem, czy wy to widzicie. Mleczko jakby tu kawa i tu pianka na górze.
I ta pianka jest naprawdę sztywna. Ona jest, nie wiem, nie wiem jak wam to pokazać, ale ona jest naprawdę, zobaczcie. Widzicie? Sztywna piana, aż z łyżki nie spada. I super. No mi tam jeszcze trochę zostało, czekajcie, wyłączę. I, mm, i powiem wam, że jak robię sobie, zrobiłam sobie cappuccino, nie, Amelka sobie zrobiła cappuccino ostatnio, to jej taka piana wyszła w cappuccinie, normalna kawa i piana taka sztywna, normalnie na łyżkę. Ja mówię, Boże, Jezus, wiecie, tak nie? Bo poprzednio jak robiłyśmy cappuccino, no to, o, to tak jakby wszystko było wymieszane. Ta piana z tą, z tą kawą, jakby to było wszystko wymieszane, tak? A teraz y, taka piana jest. Y, To jak sobie zrobiłam kawę, no do tej pory jak sobie robiłam kawę, to wstawiałam sobie kawę, a mleko sobie tak, wiecie, wlewałam. Zrobiłam sobie na drugi dzień kawę i oddzielnie włączyłam ten przycisk yy, śmietanki. I mi taka śmietanka do kawy wyszła. Ja pierdziu, pomyślałam. I mnie chyba chcieli yy, na tamten oszukać, naprawdę. No wiadomo, to jak się teraz yy, śmietankę wymiesza, no to już takiego efektu nie będzie z cukrem, tak? Ale jest, jest pianka super. Teraz ja już to wymieszałam. Ale jest pianka i, i w, w ogóle inaczej ta kawa smakuje. Um, i, i, yy, I rano jak sobie tą kawę robię, to mam taką piankę super. A wtedy po prostu, wiecie, kawa się zrobiła, mleko <laughs> zleciało i tyle. Więc on był na pewno felerny od początku. Mało tego, wtedy się ktoś mnie pytał, yy, wtedy się ktoś mnie pytał, jaką kawę używam, bo podobno nie można drobnoziarnistej. Więc ja y, byłam zdziwiona, y, bo ja nie wiedziałam. Ja jaką miałam, taką zrobiłam i ta kawa mi leciała. Potem kupiłam sobie jakąś inną chyba z Biedronki kawę, taką biedronkową i ona mi też leciała. A teraz jak ja, jak oni mi przysłali ten ekspres, wsypałam sobie kawę, taką jakąś, nie wiem, właśnie ja nie wiem jaka to kawa była, bo nie pamiętam, ale wsypałam i ta kawa mi nie przyleciała przez to sitko. To znaczy leciało mi, kawę nastawiłam, ale leciała mi sama woda. Ta kawa się w ogóle nie zaparzała. Ja mówię, kurde, za drobno chyba jest. Kupiłam sobie tą, co w holu pokazywałam wam, jak ona się nazywa, ta kawa? Forte? Taka ten, taka, ona też nie jest za droga. I to samo. No i to samo. I też, i też mi ta kawa nie leciała, leciała sama woda. No to miałam gdzieś schowaną kawę. Zaraz wam pokażę, bo jeszcze chyba, o, nie przysypałam sobie taką.
Yy, muszę ją właśnie przesypać sobie. Yy, I ona jest w ziarnach. I ja sobie ją zmieni-, zmieliłam w młynku grubo i włączyłam kawę. No i dopiero mi kawa poszła. Więc to jest prawda, nie może być kawa drobno mielona, musi być kawa grubo mielona. I nie wiem, która kawa z mielonych kaw jest grubo zmielona. Nie mam zielonego pojęcia. No na razie mam tą i, i póki co będę sobie kupować kawę mieloną. Nie, Boże, co ja gadam. Będę sobie kupować kawę w ziarnach, żeby ją mielić i no i taką kawę robić, bo grubo jak sobie zmieliłam, to kawa idzie, a jak drobno taka, wiecie, gotowa, no to, to nie idzie. A w tamtym szło. Więc on był felerny od samego początku. Dobra. Mm, robię obiad. Na obiad zrobię dzisiaj. Kupiłam rano makaron. O, jeszcze mam pączka sobie kupiłam. O, to ja idę kawkę wypić i zjem tego pączka. No. Bo Amelka do szkoły jednego zabrała. Zapomniałam. E, makaron gotuję. E, piersi z kurczaka odmroziłam sobie. I te piersi z kurczaka sobie podsmażę na patelni. Czego tam pieją? Boże! Mam ich dosyć. Od czwar-, od trzeciej dwadzieścia dzisiaj pieją. E, podsmażę sobie piersi z kurczaka z marchewką. E, mam chyba czerwoną fasolę. Mam chyba czerwoną fasolę w puszce. I mam chyba grosz, y, kukurydzę mam chyba. Zaraz zobaczę, co mam, to mam. E, cebulę, jak mam, nie wiem, to może też podsmażę. E, I taki ten. I ym, ugotowany makaron, wszystko to tak wrzucę, wymieszam, bo jest upał, żar po prostu z nieba się leje na dworzu. Mm, no niby w cieniu dwadzieścia pięć stopni, ale na słońcu jest dobre trzydzieści. E, I nie wiem, czy w ogóle ktoś będzie chciał jeść coś takiego, wiecie. E, nie wiadomo co. Miałam gotować zupę, ale ugotuję ją jutro. A dzisiaj zrobię to i będzie super obiad. Więc ja się biorę za gotowanie obiadu, bo jest godzina trzynasta. Ja muszę, ja mam do szesnastej czas. Mi się dzisiaj nie spieszy. Więc no. Ym, I tak, i tak, i tak, taki obiad będzie dzisiaj. A surówki do tego nie robię, bo tam będzie i fasola będzie, i to, i tamto. W sumie nie wiem. W sumie zobaczę. No. I kombinuję co... Aha, jeszcze wam pokażę te kwiaty. Kombinuję, jak zrobić klatkę dla tych królików, bo siedzą w tej chałupie i, i, no, i gniją, jakby to powiedzieć, a mogłyby polatać sobie, tylko wiecie, no ja nie mogę im zrobić, nie ma, nie wiem, no nie mam jak im zrobić tak, ym, z, mam z czego zrobić zagrodę jakąś taką inną, żeby mi nie uciekły, ale mi się będą podkopywać, no i co, mam jakąś siatkę położyć? No wiecie, mogłabym położyć jakąś blachę i dywan na to, mm, żeby na dywanie siedziały, tak, żeby miało miękko i, i wygodnie, Ale ja bym chciała, żeby one były na trawie, żeby poskubały trawki, żeby sobie po trawce pobiegały, a nie na dywanie siedziały, tak? Ale jak tak zrobię, to one mi się podkopią. No a bez sensu jest kłaść siatkę i żeby one po siatce chodziły, po trawie, po siat-, siatkę miały na trawie, no to w łapki będzie im przeszkadzało i tak, nie wiem. Fajne domki są y, dla królików, ale cztery stówy kosztują i one są wie-, y, na cały rok. No i nie wiem, zastanawiam się nad takim domkiem, jak sobie uzbieram, to może kupię im taki. E, nie, no nie wiem, bo to są takie jakby dwa piętra, domek na górze, klatka z domkiem na górze, a na dole taki jakby spacerniak, po schodkach się schodzi. To fajne jest, cztery stówy to kosztuje, ale to nie jest za duże, bo to tam metr na coś ma, to takie małe to jest, nie wiem. E, I tak jak Wam pokazywałam, byłam na tej kradzieży i ukradłam róże. To są chyba, one już się tutaj sypią, to chyba są te róże dzikie, bo one tak na polu rosły. Przy drodze, głównie jak do szkoły się jedzie, na takiej drodze, tam taki stary opuszczony dom i one tam rosły. To tak jakby chyba dzikie te róże są, nie wiem, ale tak mi się wydaje. One już przekwitają i wzięłam sobie jedne biało, o już listek odpadł, no właśnie odpadają te listki. Jedne wzięłam sobie biało-różowe, a te wysokie były czerwone. No, więc o, włożyłam do wody, puszczą korzenie, włożę do ziemi, może mi się przyjmą. I bym sobie tutaj przy płocie jeszcze posadziła, żeby mi się, bo one się tak fajnie pną, widziałam. I ja już to wiecie co, już miałam je e, zakosić e, miesiąc temu, bo tak codziennie koło tego przyjeżdżam i ciągle zapominam. To dzisiaj to wzięłam. E, a wiecie, jakby to powiedzieć, kradzione najlepiej się przyjmuje, ale to wiecie, no nie ukradłam tak po prostu, no to z opuszczonego miejsca, wiecie, poszłam, urwałam gałązkę i tyle. E, tutaj są, zobaczcie, jakie mam ładne korzenie e, przy tych e, hortensjach, co sobie urwałam, e, co kupiłam wtedy, co Wam pokazywałam, gałązkę urwałam, włożyłam do wody i będę miała chyba dwie już, e, bo ładne są korzenie, więc na pewno będę miała dwa dodatkowe krzaczki. A tutaj, jak byliśmy u Pawła siostry, to też jej ukradłam spod płotu, a tu mam kawałek mięty. Ukradłam jej spod płotu yy, taki ten, taki bluszcz. On jest chyba, ja nie wiem jak on się nazywa, ale on w, na jesieni to chyba jest czerwony? Któraś z Was mi kiedyś pisała, żeby coś takiego sobie posadzić. To chyba jest to. Bo się pytałam, mówię, Gosia, a ten bluszcz to w la, w, w, na jesieni robi się czerwony? Ona, że tak. Ja mówię, a dobra, dobra. I do samochodu. No. E, I jak widzicie, takie białe kropki, to już mi korzenie puszcza, e, bo to już jest od tamtej pory, co byliśmy u niej w wodzie. Wodę wymieniam co chwila na czystą, na świeżą, ale o, o, widzicie białe kropki? To będą korzonki puszczać. I też później w ziemię i I teraz tak będę robić. Jak mi się coś spodoba, to będę <laughs> gałązki sobie urywała może od kogoś. No. I będę... No i będę, wiecie, tak sobie może, bo te, te róże, te kwiaty, to wszystko jest takie drogie, nie wiem. Zobaczymy. Co będzie, to będzie. Dobra, ja się biorę za... Ja się biorę w końcu za ten obiad. Przyniosłam sobie jeszcze z ogródka taką sporą garść pietruszki i szczypiorku. I to też posiekam i też do, dorzucę do całej reszty. No i dobra, makaron mam ugotowany. Teraz sobie dodam z patelni te mięsko. I tu mam mięsko podsmażone, tą pierś z kurczaka z marchewką i z, z selerem. Bo akurat miałam selera i taki fajny mi sosik z tego wyszedł. Trochę warzywka dałam. I fajny mi taki sosik wyszedł i to wszystko, wiecie, bo podsmażyłam, trochę wody wlałam, żeby się poddusiło jeszcze. I to się tak fajnie poddusiło. No i tutaj dam tą pietruszkę i ten szczypior i to wszystko wymieszam i będzie super gar dobrego jedzonka. Ja makaron to ja mogę jeść w każdej postaci. Dosłownie w każdej. Na szybko, szybki obiad, rachu ciachu i tralala. No, może też trochę masełka, żeby taki, taki sosik się zrobił, ale trochę tego sosiku też z tej patelni jest, więc super. Wymieszam i z chęcią sobie już zaraz troszeczkę zjem. Słuchajcie, gotowe. Nie dawałam tej fasoli jednak ani nic. Dałam tylko to, co Wam pokazałam. Wydaje mi się, że wystarczy. Dobra, usiadłam sobie. Fajny taki obiad lekki, słuchajcie, na takie gorące dni jak dzisiaj. Mm. Pycha. Ten, ym, ten seler daje taki fajny smak, powiem Wam. Bo on taki podsmażany był, potem był podduszony. Mm. Pycha. Polecam Wam taki szybki obiad na upalne dni. Ja się biorę za jedzenie. Pączka jeszcze nie zjadłam, zjem sobie później, bo się nie wyrobiłam. A z Wami się żegnam, bo chyba to dosyć jest w miarę długo. Tak się rozgadałam poprzednio. Biorę się za jedzenie. No i co? Dalej coś tam poogarniam. Jadę o czwartej po Laurę, potem po Amelkę. I po prostu, no, dzień jak co dzień. O Jezu, i ten katar mnie cały czas męczy, ta alergia. Mam takie, wiecie co? Chwile. Jak mnie złapie, to tragedia po prostu. I tak mówię, mówię, mówię i nagle czuję tutaj w nosie taki, wiecie. Dobra, nieważne. E, dziękuję Wam za oglądanie. Życzę wszystkiego dobrego. Do zobaczenia jutro. E, mam nadzieję, że na porannej kawce. Jak się ogarnę. Do zobaczenia. Pa!